Ulala, ulala, o Green Canoe dziś będzie historia.
Ooh la la. Ooh la la. Ooh la la. 'Cause I can't be near you. I can't be far from you. The arrows are flying, but I am tired of trying. 'Cause I can't be near you. I can't be far from you. My heart is divided, and I am tired of fighting.
Sentymentalny dziś będzie vlog, bo vlog mówiący o Green Canoe. Nie docierało do mnie do tej pory, jak mamy dużo nowych widzów i czytelników i dopiero te pytania, które ciągle, ciągle, ciągle do redakcji przychodziły, spowodowały, że no, zorientowałam się, że nowych widzów jest tutaj bardzo dużo. I od tych właśnie nowych widzów, od Was przychodziły pytania dotyczące Green Canoe, tego jak to było, a od tych z Was, którzy są z nami już długie, długie lata, przychodziły pytania dotyczące na przykład tego, czemu tak mało życia prywatnego e, swojego ja pokazuję. I tak sobie pomyślałam, że nakręcę taki odcinek i chciałabym dziś opowiedzieć Wam tak trochę prywatnie też, y, z mojego prywatnego podejścia o tym, czym Green Canoe było na samym początku dla mnie, jak ono powolutku się przeobrażało, czym jest teraz, y, jakie mam plany wobec no, firmy już w tej chwili, już od wielu lat. Mam nadzieję, że zaspokoję Waszą ciekawość dziś i że ten odcinek dla nas wszystkich i dla tych naszych starych widzów i dla nowych będzie takim fajnym, miłym czasem, żeby się spotkać. G C powstało dziesięć lat temu. Nie wiem, czy macie świadomość, że jesteśmy razem już dziesięć lat. W tym roku mieliśmy dziesięciolecie funkcjonowania. Dla mnie samej w ogóle było to dużym zaskoczeniem, bo ja nie zorientowałam się, kiedy w ogóle ten czas minął. I taka jest prawda, że to trochę takie moje dziecko jest <laughs> kolejne. Nasz syn ma lat jedenaście, Green Canoe ma lat dziesięć i dziesięć lat już tworzę tą firmę i dla niej tworzę, bo tak naprawdę nasza działalność jest związana głównie z taką sferą tworzenia, wymyślania. Wiem, że może zdziwi Was to, co teraz powiem, ale właśnie takie ciągłe uruchamianie mózgu do tego, żeby pracował twórczo, potrafi być obciążające dla organizmu i ja mam takie momenty, gdzie ja muszę się wyłączyć z internetu. Ostatnio nawet widzieliście właśnie, że jakiś czas mnie nie było, około dwóch miesięcy. Zrobiłam sobie takie długie wakacje właśnie od przestrzeni netowej, bo samo funkcjonowanie w internecie, słuchajcie, już jest bardzo no, wymagające, myślę.
Ja w tej chwili jestem na takim poziomie już rozpoznawalności, że nie zdarza mi się, żebym była w Warszawie i żeby ktoś do mnie nie podszedł w trakcie tego wyjazdu. Nie ma właściwie już takich wyjazdów. Bardzo często ludzie już mnie w pociągu zaczepiają, bardzo często w kawiarniach, na pewno w sklepach wnętrzarskich, gdzie, gdzie przychodzą ludzie no jakby w tej, w tej samej sferze zainteresowań. Nie mamy właściwie wakacji żadnych prywatnych czy wycieczek prywatnych, gdzie nie podchodzilibyście do nas, właśnie nie rozmawiali ze mną, więc ja już jestem na tym poziomie i tu odpowiem od razu na to Wasze pytanie, dlaczego w Green Canoe nie ma od bardzo wielu lat naszego życia prywatnego. No właśnie dlatego, że żeby funkcjonować dalej w tej przestrzeni internetowej, fajnie funkcjonować, tak, żeby samemu ze sobą się dobrze czuć i jednocześnie być w dobrej relacji z, ze swoimi widzami, trzeba gdzieś ten balans, słuchajcie, znaleźć. Właśnie taki, że masz życie prywatne i masz życie zawodowe i tego życia prywatnego sprzedajesz, to jest złe słowo, ale nie rozdajesz, o, może w ten sposób. Przynajmniej takie jest moje podejście do tego funkcjonowania. Ja się staram bardzo te dwie strefy gdzieś równoważyć i właśnie dobry balans utrzymywać. Pomijając fakt, że nie mam takiej potrzeby, żeby epatować swoim życiem prywatnym tyle, ile chcę, daję od siebie i zapraszam Was do tego życia właśnie do pewnego poziomu. Ja uważam, że są pewne granice, one są mi potrzebne w każdym bądź razie. Green Canoe, jak zauważyliście, starzy nasi widzowie, nie obraźcie się za to starzy, ja myślę o tych, którzy są z nami od początku, przeszło wiele no, takiej drogi, przeobrażeń z bloga, bo na początku było blogiem, blogiem, który ja założyłam po to, żeby się dzielić z innymi ludźmi moją radością stworzenia, dekorowania wnętrz, czyli tym wszystkim, co wtedy na tym etapie było dla mnie bardzo ważne. Byłam świeżo upieczoną mamą, miałam dużo wolnego czasu, który poświęcałam właśnie na tworzenie naszej przestrzeni domowej. Kupiliśmy dom, wtedy zakładaliśmy ogród. Dzieliłam się swoimi różnymi spostrzeżeniami, odkryciami, sposobami właśnie na aranżowanie przestrzeni. I bardzo szybko, nawet nie, nie wiem kiedy to się stało, ten blog stał się popularny, bardzo popularny. Ja pamiętam, że przy stu obserwatorach już byłam taka, no kurczę, zdziwiona właśnie, że tak szybciutko poleciało to. No ale przy pierwszym tysiącu to już się tak poczułam, może niebezpiecznie, to za dużo powiedziane, ale zaczęłam się zastanawiać nad tym, O czym piszę, co pokazuję, bo gdzieś jednak, słuchajcie, to jest jakby nie patrzeć, ja Was wszystkich zapraszam, no teraz do przestrzeni redakcyjnej głównej, głównie, ale też często do własnego domu, czy do własnej przestrzeni ogrodowej. I mam często w głowie takie pytania, co ja chcę pokazać, o czym chcę z Wami rozmawiać, tak żeby się samej dobrze, komfortowo z tym czuć. Jak ta liczba obserwatorów przekroczyła już tam, nie wiem, chyba dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy użytkowników miesięcznie unikalnych, no to wtedy podjęłam decyzję, że ta przestrzeń nasza prywatna będzie raczej marginalną, jeśli chodzi o tematykę wnętrzarską w Green Canoe i że bardziej skupimy się właśnie na wnętrzach, dekoracjach, rozwi- rozwiązaniach różnych podpowiedziach, takim inspirowaniu naszych widzów, czytelników, czy też no, takiej właśnie dyskusji wspólnej, rozmawianiu wspólnemu, aniżeli właśnie na dzieleniu się tą naszą codziennością prywatną. Był taki czas, że sporo z Was miało o to do mnie żal, że jakby ja dalej no, nie wpuszczam tak mocno i często i do każdego pomieszczenia Was, ale większość z Was to zrozumiała i wręcz bardzo często ja dostaję listy, że wszystko, co w Green Canoe robimy, jest właśnie smaczne w tym temacie, że jakby nie przekraczamy pewnych granic, że, że ta druga strona jakby też nie czuje się często zażenowana. Ja się nie wypowiadam, słuchajcie, na te tematy, jak ludzie z internetu funkcjonują i jak bardzo wpuszczają widownię w swoje życie prywatne, bo uważam, że to jest naprawdę strefa każdego z nas, jakby taka strefa komfortu. Ja mam taką filozofię życiową, że żyj tak, żeby Tobie było dobrze i nie interesuj się jakby życiem innych. Ja, ja się nigdy nie wypowiadam na temat cudzych wyborów, tego jak oni funkcjonują, jak chcą funkcjonować. Jeśli jest komuś dobrze, właśnie tak, no to czemu ja miałabym się, nie wiem, czemu ja miałabym komuś tego zabraniać. Green Canoe w tej chwili to jest od wielu już lat firma. W tej chwili także studio projektowe, studio producenckie, bo mamy y, produkcję wideo, tak jak się zorientowaliście, już od wielu lat funkcjonujemy w YouTubie, ale też robimy takie nagrania zewnętrzne. Jeżeli macie ochotę, to zapraszamy Was do współpracy. Green Canoe to głównie inspiracje wnętrzarskie już w tej chwili, taka tematyka wnętrzarska, ale tak naprawdę to, co nas wyróżnia, myślę, w internecie od wielu, wielu lat, to jest mówienie o jakości i o tym, jak ona jest bardzo ważna w życiu. I ja też bardzo często podkreślam, że dobra jakość to wcale nie jest wysoka cena yy, i wysoka cena to wcale nie jest dobra jakość. <laughs> Często są takie skojarzenia, że rzeczy dobrej jakości są bardzo drogie. Owszem, tak bywa, że w pewnych e, sferach, płaszczyznach rzeczy dobrej jakości są drogie albo są droższe niż te takie, powiedzmy, ze średniej półki, czy wręcz e, słabe jakościowo.
Ale my się też staramy bardzo pokazywać Wam takie rozwiązania, które są dobre, dobre jakościowo, ale nie są właśnie jakieś super bardzo drogie. I, i wiem, że też to bardzo doceniacie, bo dostajemy właśnie od widzów później dużo maili z podziękowaniami za jakieś właśnie rekomendacje. Też staramy się pokazywać fajne miejsca w Polsce. I znów te miejsca również, powiedzmy, z tej wyższej półki, jeśli chodzi o komfort korzystania, czyli hotele trzy, cztery, pięciogwiazdkowe, ale również pokazujemy różne apartamenty, czy właśnie staramy się Was kierować po prostu do ciekawych miejsc w Polsce, które war-, warto zobaczyć. Jak już mówimy o tej strefie prywatnej, ja się staram często na Instagramie, dokładnie w Instastory, jeżeli jestem gdzieś prywatnie w fajnym miejscu, nie wiem, Frombork ostatnio na przykład, całą rodzinką zwiedzaliśmy, pokazywać Wam wystawy, na które my chodzimy, które oglądamy, jakieś takie miejsca związane z kulturą i sztuką. W piątki na stronie Green Canoe mamy do kawy, czyli właśnie takie nasze polecenia miejsc w sieci, ciekawych książek, ciekawych spektakli. Ja chodzę dla Was, albo ja, albo osoby z redakcji właśnie do teatrów różnych, sprawdzamy najpierw te spektakle, czy są rzeczywiście warte polecenia. Więc skupiliśmy się bardzo na tej jakości, tak bardzo szeroko rozumianej, jakości, której można dotknąć i sprawdzić, ale również jakości życia, bo tak jak zauważyliście, Green Canoe te, to w tej chwili, zwłaszcza na YouTube, takie też płaszczyzny jak Green Canoe rozmowy, gdzie zapraszam ciekawych rozmówców i na różne tematy rozmawiamy, albo nasza taka seria, którą tworzę z Agnieszką Mielczarek. Agnieszka ma swój kanał Jedz Inaczej, a razem we dwie tworzymy taką naszą kobiecą bardzo serię dwa K, jak dwie kobiety. I też tam sobie na różne ciekawe tematy rozmawiamy, bardzo często z jakością właśnie związane, ale nie tylko. I, i wiem, że te odcinki się po pierwsze Waszą dużą, do duż-, dużą popularnością u Was cieszą, po drugie my je bardzo z Agnieszką robimy, więc na pewno będziemy je dalej kontynuowały. Pytaliście mnie też, co mi bardzo przeszkadza, jeśli chodzi o funkcjonowanie internetowe, mi prywatnie co przeszkadza, jak sobie radzę z hejtem, bo na pewno, że ten hejt na pewno mamy i co w internecie ja bym chętnie zmieniła. Od hejtu zacznę, bo to jest taki temat, o którym się bardzo dużo ostatnio mówi, o tej mowie nienawiści. To są takie właśnie słowa, które się pojawiają w, no, w naszej przestrzeni publicznej. My tak naprawdę tego hejtu, szczerze mówiąc, nie mamy, a jeśli go mamy, to jest go taka marginalna ilość fikcji tych wszystkich pozytywnych komentarzy, które od Was dostajemy, że ja w ogóle nie traktuję tego aspektu jako jakiś taki problematyczny dla nas. Po pierwsze, mamy moderację komentarzy.
Z tego względu, że ja mam no, bardzo radykalne podejście, jeśli chodzi o goszczenie ludzi, a mam też na myśli, właśnie tak podchodzę do widzów, że my ich gościmy w naszej przestrzeni, czy redakcyjnej, czy właśnie tak jak mówiłam, domowej. Tak jak ja staram się być bardzo kulturalnym gościem, jak do kogoś idę w gości, tak samo podchodzę do naszych gości i widzów. Jeżeli ktoś stara się na naszym kanale dodać komentarz, w którym są bluźnierstwa, w którym obraża gospodarzy, u których na przykład jesteśmy, mówiąc, że są jacyś tam albo ich wnętrze jest jakieś tam. Jeżeli ktoś w tych komentarzach odnosi się do mojego wyglądu fizycznego w niemiłych słowach, albo w ogóle pisze nie na temat, mówiąc, że jestem ja taka, siaka, albo gospodarz to jest taki albo siaki, w ogóle te komentarze się nie ukazują. Po pierwsze, że ja nie lubię budowania negatywnych emocji wokół czegoś, co jest pozytywne tak naprawdę. Po drugie, że uważam, że takie osoby, których życie polega na tym, że no, w taki bardzo negatywny sposób podchodzą do drugiego człowieka, nie są zapraszane do naszej przestrzeni, po prostu. I my się w ogóle, słuchajcie, na tych komentarzach nie skupiamy, jest jeden przycisk, wrzucanie do kosza, bo tam jest miejsce takich komentarzy. Ja wiem, że są strony, które wręcz może nie tyle, że specjalnie, że chętnie widzą takie komentarze, bo one wywołują burzę i później się dużo dzieje, dużo ludzi wchodzi, komentuje. Ja nie chcę mieć w ogóle takiej energii. W Green Canoe jest dobra energia, myślę, że też to widzicie, bo bardzo często nam właśnie piszecie o tym. I tak zostanie. Ja sobie z hejtem nie radzę, bo w ogóle się na nim nie skupiam. I, i taką radę też mogę dać, bo też dużo dziewczyn takich młodych, które zaczynają swoją przygodę w ogóle z internetem, właśnie takie pytania nam wysyłały. Dziewczyny, jakby Asiu, jak sobie radzicie właśnie z komentarzami, z hejtem, z jakimiś niemiłymi uwagami? Nie radzę sobie z nimi, bo się nad nimi nie skupiam. Ja się skupiam na dobrych rzeczach i to właśnie radzę, żeby w ogóle nie poświęcać swojej energii. My mamy, słuchajcie, my jako ludzie mamy określoną pulę energii w sobie i od nas zależy, gdzie my tą energię pokierujemy. Jeżeli będziemy się skupiać na tych kilku komentarzach, które są negatywne, to jakby zabieramy coś sobie, skupiając się na tych komentarzach. My to się czasami wręcz w redakcji, no może śmiejemy, to za dużo powiedziane, ale niektóre z tych komentarzy nas naprawdę po prostu śmieszą, że, że dorośli ludzie, niby dojrzali, właśnie potrafią w ten sposób w ogóle postrzegać świat, chcą poświęcać swoje życie, swój czas, żeby pisać takie bzdury. No śmieszne to takie jest po prostu. I to właśnie radzę, jeśli zaczynasz swoją przygodę, a oglądasz mnie w tej chwili, zaczynasz swoją przygodę z internetem, to właśnie tak postaraj się podchodzić do tego. Przeznaczaj swoją energię na dobre rzeczy, buduj swoją wartość, buduj swoje królestwo dobre, a nie właśnie skupiaj się na tych na negatywnych aspektach. To, co mi przeszkadza w internecie, Myślałam o tym, o tym, wiecie, jak przeczytałam te pytania od Was, to się zastanawiałam, co ja bym tu powiedziała i, i chyba wiem, przeszkadza mi łatwość oceny. My mamy bardzo za, za dużą łatwość oceniania innych ludzi, ich wyborów, ich wnętrz i takiego, takiego szafowania w, w, wyrokami w stosunku do innych ludzi. Czasami bez refleksji coś komuś piszemy, nie doceniając na przykład jego pracy, wkładu, czasu swojego, jaki poświęcał, zaangażowania, żeby coś tam stworzyć. Ja mam takie podejście w życiu, że jeżeli coś mi się nie podoba, nie wiem, czyjś wygląd mi się nie podoba, stylistyka tego, co robi, ja po prostu tego nie komentuję. Jeżeli mi się podoba, zawsze pochwalę, zawsze jestem z tego znana i wiem o tym, że dużo osób mi mówi, że ja dużo dobrego mówię o innych ludziach i mi to sprawia dużą przyjemność. Wiem, jak to jest miłe słyszeć dobre słowa i staram się też w drugą stronę to dawać. I doceniać właśnie to, że ktoś ma dobry gust, fajnie potrafi tworzyć własną przestrzeń wokół siebie, dobrze wygląda właśnie dlatego, że świetnie dobiera, nie wiem, kolory na przykład do siebie, jest dobrym człowiekiem albo jest bardzo kreatywny. Ja zawsze takie dobre rzeczy staram się mówić i wydaje mi się, że to, jeżeli, jeżeli mogłabym coś w internecie w Polsce zmienić, bo nie wiem, jak światowo jest, to chyba właśnie ten aspekt bym zmieniła, żebyśmy więcej sobie dobrego mówili i pisali, jeżeli tylko widzimy dobre rzeczy, a nie tylko sobie pomyśleli, o, no fajnie, albo ładnie wygląda. Napiszmy to tej osobie, że ładnie wygląda, albo nie wiem, napiszmy jej, że pięknie jakąś stylizację zrobiła, że, do, że, że bardzo nam się to podoba. To bardzo buduje i myślę, że gdybyśmy wszyscy sobie tak dmuchali w te skrzydełka nasze, to w ogóle świat byłby fajniejszy i my byśmy częściej uśmiechnięci chodzili. I wracając do Green Canoe, słuchajcie, tak na koniec jeszcze, bo też pytaliście, w jaką stronę firma idzie. Ja myślę, że my będziemy tak funkcjonowali. Bardzo mocno się na wideo skupiamy, na YouTube. Będziemy więcej tych filmów na pewno kręcili, starali, staramy się bardzo. Staramy się kręcić dużo odcinków wnętrzarskich, ale gdzieś jednak tą strefę, sferę w ogóle całą jakości ja bym chciała poszerzać. Planujemy w przyszłym roku więcej odcinków takich dla Was nakręcić, yy, bazujących na wartościach życiowych. Ja myślę, że tej tematyki jest trochę za mało w internecie i gdzieś poprzez ciekawe rozmowy właśnie dotyczące jakości, jakości życia, ale takich konkretnych tematów, które będziemy chcieli poruszać, no chciałabym tych tematów trochę więcej, żeby się na, na Green Canoe pojawiło. Czekam oczywiście na Wasze wszystkie sugestie, czego chcielibyście więcej. Bardzo dziękuję tym z Was, którzy rozumieją to, że ja nie chcę szastać naszą prywatnością i że jest jej dokładnie tyle, ile ja potrzebuję Na ile jakby chcę pozwolić, tak, i rozdawać tej prywatności. To dla mnie bardzo ważne, że Wy też jakby rozumiecie to, że skończyły się właśnie te wszystkie komentarze, dlaczego nie pokazujesz tego, dlaczego nie zabierasz, nie zabierasz nas tu czy tu. No właśnie dlatego właśnie, że chcę mieć taką świętość swoją. Dla mnie tą świętością jest moja rodzina i taki mój prywatny czas. Myślę, że większość z Was to naprawdę rozumie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące Green Canoe, to pod spodem proszę je zadawać, postaramy się odpowiedzieć. Mam nadzieję, że ten wspólny czas dziś, który razem spędziliśmy, Wy pewnie przy kawce czy herbatce, <laughs> ja już swoją wypiłam, był miły tak samo dla Was, jak i dla mnie. Na dziś będę się już żegnała, do zobaczenia za kilka dni. My tradycyjnie widzimy się co kilka dni. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz albo nie zasubskrybowaliście jeszcze naszego kanału, to tam na dole jest subskrybuj, trzeba piknąć, obok w dzwoneczek, wtedy mamy kontakt stały ze sobą. No i oczywiście jak zwykle o kciuszka w górę poproszę, jeśli odcinek Wam się podobał. Do usłyszenia za kilka dni. Pa, pa!
She was born in a, a small town in eighty-five, till it all amounted to nothing. In a southern paradise, all she had were, were big dreams, blonde hair. She found comfort in the strangers who were moving on from there. All they said is ride, baby, ride into another day. All you have is one last cigarette and bills you gotta pay. So ride, baby, ride, ride until you run far away from where you started.